Witam wszystkich w kolejnym zestawieniu newsów ze świata gier. Dzisiaj m.in. o Wiedźminie 4, o GTA 6, o tajemniczym panelu Xboxa, o Assassin's Creed Red, Diablo 4 i tak dalej, i tak dalej. Najpierw zaczniemy od Starfielda, które straciło 97% graczy i to w 2 tygodnie. I o co chodzi? No nie wiem, zaraz się dowiemy. Obecnie nawet Skyrim cieszy się większym zainteresowaniem. 97% graczy Starfield na Steam porzuciło grę. To jest ważne, na Steam, bo ciekawe, czy te statystyki dotyczą również na przykład Game Passa. No zobaczymy. Według SteamDB 97% posiadaczy gry już w nią nie grają. Teraz średnio w grze jest około 4 do 12 tysięcy osób i warto pamiętać, że rekord tuż po premierze to 330 tysięcy osób jednocześnie. Auć. Auć. Dobrze, że nie kupiłem tej gry na premierę, a miałem taki plan, ale na szczęście rozum wpadł mi do głowy, tak pyk i powiedział: ej, przecież ty nie lubisz gier osadzonych w kosmosie. No i rzeczywiście posłuchałem i nie kupiłem. No i chyba dobrze, ale jak graliście, to dajcie mi znać, czy powinienem zagrać, czy jednak nie. Oczywiście dane dotyczą wyłącznie jednej platformy, jaką jest Steam. O, dokładnie tak. To jest to, co przed chwilą mówiłem. Gra wyszła także w sklepie Microsoftu, bla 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 bla. Teoretycznie, jeśli fani, którzy wydali na tytuł pełną cenę, tak odchodząc od gry, to posiadacze abonamentu aktywnie cieszących się kosmiczną eksploracją również nie powinno być aż tak dużo. No dokładnie, jeżeli na Steamie odeszło 97% graczy, no to na Game Passie i tak dalej również gdzieś to oscyluje w tych samych granicach. Skyrim nadal cieszy się większym zainteresowaniem. W Skyrima gra około <laughs> 20 tysięcy graczy. <laughs> Tak więc jakieś 3 razy tyle, ile w Starfield. Wow. Wow. Okej, ja życzę im, aby powrócili do tych liczb tuż po premiery, czyli 300 tysięcy graczy. Kolejna gra, która straciła mnóstwo graczy, czyli Palworld. 1,3 miliona graczy w 2 tygodnie, średnio. Jak widzicie teraz na screenie, all time peak z 15 dni to 2 miliony 100 tysięcy graczy, a teraz gra 800, niecałe 800 tysięcy, czy nieco ponad 700 tysięcy graczy, co i tak jest gigantycznie wielką liczbą. Palworld zdominował rynek gier w dosłownie weekend i po prostu ludzie łapali się za głowę, jak popularna jest ta gra. Ale no, gra straciła 1,3 miliona graczy, czyli ponad 50%. No to też jest dosyć niepokojące.
Według informacji dostępnych na stronie SteamDB w najlepszym momencie z 28 stycznia tytuł mógł się pochwalić, tak jak pokazałem, 2,1 miliona graczy, a teraz, czyli 9 lutego, to około 700 tysięcy graczy, a 9 lutego było to 400 tysięcy graczy. Auć, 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 auć. Sam spadek był nieunikniony, ale twórców może martwić fakt, że dokonał się on tak szybko. Dokładnie tak, 2 tygodnie to jest zbyt szybko. O co chodzi? Nie mam pojęcia, bo nie grałem w Palworld na tyle długo, żeby wiedzieć, o co chodzi. Ja jestem jedną z tych osób, która dropnęła tą grę, że tak powiem, dosyć szybko. No, ale nadal Palworld znajduje się w czołówce najczęściej ogrywanych tytułów na Steamie, dlatego wiecie, no nie wiem, może to chwilowy spadek, może coś jest nie tak. No nie wiem, dajcie mi znać. Tutaj oczywiście twórcy Palworld szukają pracowników, także jeżeli jesteś dobrym game devem, no to zapisz się, może akurat ci się uda. A teraz mam dla Was pytanie. Jedno pytanie, czy macie już prezent na walentynki? Bo jeżeli nie, to zapraszam do sklepu eneba.com, do którego link znajdziecie w opisie. Aktualnie Eneba ma pomysły na prezenty cyfrowe, czyli możecie kupić gry w śmiesznie niskich cenach, a jeżeli twoja druga połówka nie gra w gry, no to możesz kupić doładowanie Amazon czy Xbox, być może znajdzie coś dla siebie jednak, a jak nie, no to jest jeszcze Netflix i wiele, wiele innych. Pełna lista i zasady oczywiście dostępne na stronie, tak więc zapraszam. No i teraz kolejny news, czyli Diablo 4 ponownie w ogniu krytyki. O co tym razem chodzi temu Blizzardowi, zaraz się dowiemy. Ale już mi się podoba to zdanie. Za tą cenę można kupić Palworld. <laughs> Okej. W zeszłym tygodniu twórcy Diablo 4 poinformowali, że nowe rozgrywki rankingowe pojawią się z opóźnieniem. Spoko, zdarza się, no okej, muszą to dopracować, no i tyle. No nie? No ale teraz w wewnętrznym sklepie gry pojawiły się nowe przedmioty kosmetyczne, których cena no nie jest zbyt przystępna. Ciekawe, ile to kosztuje. Blizzard postanowił wprowadzić do Diablo 4 nową ofertę zakupu dodatkowej zawartości w postaci kolorowych portali. I tyle? Kto takie rzeczy kupuje? Kolorowe portale. O, 30 dolarów, czyli 120 zł, czyli za tą cenę można rzeczywiście kupić Palworld. Gracze oczywiście wyrażają swoje niezadowolenie na Reddicie. Użytkownicy podkreślają, że ustalona przez Blizzard cena nie jest adekwatna do zawartości. Ja. No nie tylko Palworld można kupić, ale też miliard innych gier. Tak więc Blizzard. Po prostu Blizzard. Blizzard w żaden sposób nie odniósł się do krytyki i negatywnych komentarzy. I tego nie zrobi, bo to jest Blizzard, to znaczy to jest Microsoft teraz już. Oburzenie fanów jest jednak jak najbardziej zrozumiałe. No. Na szczęście ja nie kupuję takich gówien w żadnej z gier, dlatego mnie ten problem jakby nie dotyczy. No ale jeżeli kupiliście kolorowe portale za $30, to dajcie mi znać, czy cieszycie się z tego zakupu. A teraz Assassin's Creed Red. Ubisoft czy Ubisoft mówi, kiedy wyjdzie ta gra i Star Wars Outlaws. Zastanawiacie się? Tak, zastanawiamy się. Bla, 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 bla. Ubisoft niedawno organizował spotkanie finansowe, na którym poruszono kwestię nadchodzących premier. No i tu po prostu w skrócie, idąc dalej, przygotowujemy się na bardzo obiecującą ofertę na rok 2025, rok fiskalny, czyli jest to od 31 marca od 1 kwietnia 2024 do 31 marca 2025 bodajże. W tym nadchodzącą premierą Star Wars Outlaws w 2024. Według plotek ma to być maj, czerwiec, która powinna być kamieniem milowym w branży gier wideo. Aha, czyli skoro tak mówią, to tak nie będzie. Zwłaszcza biorąc pod uwagę niezaprzeczalną atrakcyjność tej legendarnej serii. Assassin's Creed Codename Red osadzono w długo oczekiwanym feudalnym uniwersum, czyli po prostu pojawi się między kwietniem 2.4 a końcem marca 2.5. Aha, czyli tak jak tu jest napisane, od kwietnia 2.4 do marca 2.5. Spory przedział, ale szansa, że... No jest szansa, że ukaże się w 2024, aczkolwiek to jest taka szansa, zero. Zero chances. Ponieważ jeżeli Star Wars Outlaws pojawi się w maju, no to Ubisoft będzie chciało jakby promować tą grę bardziej i nie będą chcieli mieć premier dwóch gier, dużych gier, zbyt blisko siebie. Czyli jeżeli Star Wars wyjdzie w maju, no to powiem tak, Assassin's Creed na święta. I tyle. Takie jest moje przeczucie. A teraz mam dla Was dziwną zapowiedź od Xbox, bo poznamy tam przyszłość. No i my już wiemy, kiedy poznamy przyszłość. Phil Spencer, Sarah Bond i Matt Booty wezmą udział w nadchodzącym specjalnym odcinku oficjalnego podcastu Xboxa i wtedy mają ujawnić plany dotyczące rozwoju marki. Podcast Xbox odbędzie się 15 lutego o godzinie 21 czasu polskiego. W wydarzeniu będzie można wziąć udział na YouTubie albo innych platformach. Wszystko będzie oczywiście za darmo. Podcast wydaje się nieco dziwnym pomysłem na ujawnienie rzekomo tak wielkich planów. Dokładnie, bo to będzie po prostu zwykłe gadanie, a to powinno być okraszone jakimś wielkim panelem, jakimś wielkim wydarzeniem z graczami i tak dalej, i tak dalej. No, to są w końcu plany na przyszłość Xboxa, a wydaje mi się, że co to będą za plany?
Raczej powiedzą o nowych konsolach, nowych handheldach, o czymś takim, że Xbox będzie bardziej mobilny i nie będzie aż tylu ekskluzywów. Tak mi się wydaje. No, zobaczymy. Zobaczymy, po prostu. Zobaczymy. A teraz GTA 6. Ktoś porównał GTA 6 z prawdziwym Miami. I co tu tutaj dużo gadać, po prostu obejrzyjcie sobie ten filmik. No i powiem wam, że miejscami jest to dosyć uderzające podobieństwo. Takie wręcz bym powiedział 1 do 1. No tu akurat nie. Tu jest w GTA, to jest prawdziwe życie. <laughs> Znaczy prawdziwe życie. No naprawdę, Rockstar Games robi robotę, że tak powiem. Naprawdę wiele szczegółów odwzorowanych jest praktycznie idealnie. No na przykład to, no przecież to jest wow. Czyli po prostu będziemy mogli sobie pojeździć po Miami, które jest na Florydzie. Szczególne wrażenie robi jednak film będący porównaniem 1 do 1 ze zwiastunem nowego GTA. No zresztą widzieliście sami. Widzieliście sami. Jest to dosyć interesujące, intrygujące, bo jestem ciekawy, jak te rzeczy, te miejsca w prawdziwym Miami będą, na przykład chodzi o to, że gry, to znaczy tak, dobra, od nowa, poczekajcie. Jest miejsce w grze i w Miami, które wygląda tak samo i chciałbym wiedzieć, jakie sekrety czy jakie smaczki będą ukryte w tej wersji w grze. Cholera jasna. Wiecie, o co mi chodzi, czy nie? Mam nadzieję, że wiecie, bez zbędnego wyjaśniania. A teraz Wiedźmin 4, ponieważ jeden ziomek, szacun dla niego, wylicytował udział w Wiedźminie 4. Na fana czeka sesja mocap. No i to oczywiście było związane z Wośpem, tak więc brawa dla niego, ja jestem całym sercem za jak największą kwotą, a ta robi wrażenie. Wiem, bo przeczytałem. Wyjątkowa aukcja zakończyła się kilka dni temu, dzięki czemu poznaliśmy ostateczną kwotę, jaka została przeznaczona przez wygranego na ten cel. Hojny gracz w najbliższym czasie będzie miał okazję przeżyć ciekawą przygodę. Uwaga, 30 100 złotych. Ale za te 30 tysięcy złotych po pierwsze pomoże chorym dzieciaczkom, szacun. Po drugie będzie unieśmiertelniony, na zawsze będzie w formacie jakby fizycznym. To jest po prostu coś niesamowitego. Ja bym chciał być nim, ale no niestety nie mam takiej kwoty.
Wszystko wskazuje na to, że wygranego już niebawem czeka wyjątkowa przygoda. Termin realizacji obowiązuje do 31 maja 2024 i to jest też wskazówka na to, kiedy, wiecie, zaczną się takie naprawdę zaawansowane prace nad Wiedźminem 4. Bo jeżeli do tej pory będzie brał udział w mocap, pewnie to będzie malutka rola, taka, wiecie, tyci, tyci rola, jakieś cameo albo coś takiego. Będzie może grał jakiegoś NPC-a albo jakąś postać, która coś tam robi z Geraltem, no nie wiem. Albo będzie grał niemą rzodkiewkę numer 3, albo drugie drzewo od lewej. To wskazuje na to, że jeszcze w 2024 możemy spodziewać się innych prac mocap, no bo to tak ciężko wynająć studio i cały sprzęt mocap, chyba że CD Projekt Red ma swoje studio do mocap. No ale pewnie wątpię, bo większość jednak wynajmuje takie rzeczy. Zainteresowany będzie musiał stawić się w Warszawie w siedzibie firmy. No, okej, no to może mają jednak swoje biuro. Na zakończenie warto przypomnieć, że nad Wiedźminem 4 pracuje największy zespół w CD Projekt Red. No, tam chyba z tego, co słyszałem, to jest 400 osób, czy nieco więcej. Zobaczymy, kiedy premiera Wiedźmina 4, tego nie wiem, nikt tego nie wie, pewnie nawet sami twórcy nie wiedzą, ale nie mogę się doczekać. Na razie.